Dobra, to idziemy sprawdzić, czy jakiś ryś się przypadkiem nie otarł.
No niestety tym razem nic się nie otarło.
A nic, może przy następnej będziemy mieli więcej szczęścia.
Poprawimy tylko walory zapachowe.
No dobra, to jedziemy do następnej. Świetnie, tu się zatrzymamy.
Mamy pułapkę kolejną.
Na tym właśnie.
Tak. No i jest próba. Jest ładna próba.
O, jest, super. Mnóstwo włosów. Dobra.
Pochowamy do koperty.
Tak. Mamy kolejną pułapkę włosową z włosami rysi. Mamy już w tym roku kilkadziesiąt takich próbek. Jest to bardzo ważny element monitoringu. Dzięki niemu możemy stwierdzić, jakie mamy rysie, czy rysie wypuszczone w ramach reintrodukcji rozmnażają się. W zeszłym roku udało nam się potwierdzić, że samica wypuszczona w 2015 roku miała tutaj swoje potomstwo. W tym roku widzimy kolejną samicę z młodymi i być może dzięki genetyce uda nam się znowu potwierdzić, czy to są rysie wypuszczone w ramach naszej reintrodukcji, czy może jakieś inne rysie. Włos rysia jest bardzo cienki. Na jednym centymetrze ciała rysia może być ich od 4, a nawet do 9 tysięcy takich włosów. Cebulka włosowa, bo tylko tam jest materiał genetyczny, jest jeszcze cieńsza od włosa rysia. Ale to już wystarczy, żeby tak niewielka ilość materiału genetycznego dała nam tak dużo informacji o zwierzętach, które tutaj występują. Bez analiz genetycznych, bez genetyki wiedzielibyśmy znacznie mniej o rysiach, które tutaj na terenie Puszczy Piskiej w ramach reintrodukcji są wypuszczane, które żyją właśnie w tym miejscu.